Ach, pieniądze. A może powinienem powiedzieć szmal, mamona, bankroll? Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. Oczywiście o hajs, sałatę, forsę, zielone flotę. Pieniądze sprawiają, że świat się kręci, ale skąd się biorą, kto je wymyślił i jak kiedyś wyglądały? Przyjrzyjmy się historii i zobaczmy, co nam ciekawego powie. Zanim zaczniemy, musimy coś ustalić. Pieniądze to waluta, której używamy do wymiany wartości na towary lub usługi w naszym współczesnym świecie. Dla większości z nas jest to liczba zapisana na kontach bankowości elektronicznej, ale oczywiście nie zawsze tak było. Zanim stworzyliśmy pieniądze i nadaliśmy im wartość, używaliśmy barteru. Mowa o starożytnych cywilizacjach sprzed ponad ośmiu tysięcy lat. Ludzie handlowali wówczas bezpośrednio między sobą, używając rzeczy, które mieli w nadmiarze. Wyobraź sobie, że jesteś hodowcą owiec i twoja produkcja wełny w tym sezonie była wyjątkowo udana. Została ci nadwyżka, ale potrzebujesz ziemniaków do zupy, którą codziennie gotujesz. Na szczęście twój sąsiad Jan ma ich trochę w zapasie i akurat przydałaby mu się wełna do utkania zimowych ubrań. Wymieniacie się towarami i wszyscy są zadowoleni. Ale powiedzmy, że nie zgraliście się w czasie i zbiory Jana pojawiły się znacznie wcześniej niż twoja wełna. I co wtedy? Gdyby tylko istniała jakaś technologia, która mogłaby pośredniczyć w tej wymianie. Starożytne cywilizacje, takie jak Mezopotamczycy, zauważyły, że tego rodzaju problemy zdarzały się bardzo często. Zapoczątkowano więc rodzaj rachunkowości, który ewoluował do dzisiejszej księgowości. W ten sposób oficjalne władze zapisywały, kto jest komu winien i ile. Na początku rejestrowano takie rzeczy jak pszenica, wełna i zwierzęta gospodarskie, jak na tym pięknym, wyrzeźbionym kawałku skały, który służył jako kwit za wymianę wołów. Z czasem Mezopotamczycy zaczęli zapisywać wszystkie swoje długi w standardowych jednostkach rozliczeniowych. I wierzcie lub nie, ale pierwszymi były szekle i muszle. Księgowanie pozwoliło wczesnym cywilizacjom stworzyć rodzaj systemu, w którym ktoś mógł przechowywać pewną wartość i spieniężać ją, kiedy tylko chciał. Tak na marginesie wynaleźliśmy pismo właśnie po to, by móc śledzić tę wymianę handlową. I w ten sposób narodziły się pieniądze, ale w tamtym czasie nie osiągnęły jeszcze formy monety. Były raczej słowem księgowego, który decydował o tym, ile ktoś zaoszczędził i na co mógł tę wartość wymienić. Nie była to najbardziej godna zaufania metoda, a więc wymyślono fizyczny sposób śledzenia wartości za pomocą monet. I tak oto ludzie opracowali metodę na kontrolowanie swoich wymian. Za sakiewkę monet mogłeś na przykład kupić krowę. Wartość tego, ile byłeś winien, była związana z wagą samej monety. To był początek systemu monetarnego, ale później zaczęliśmy przypisywać im różne wartości. Tak więc złota moneta była warta więcej niż srebrna czy miedziana. Fajnie, co?
W tym czasie, około roku czterysetnego przed naszą erą, miasta stawały się coraz większe, a handel odbywał się na poziomie międzynarodowym. Każdy kraj przypisywał jednak inną wartość każdej monecie. Srebro nie było warte tyle samo we Włoszech co w Turcji, więc pojawiły się nowe problemy. Potrzebny był ujednolicony kurs wymiany. Przez kilka wieków system monetarny działał, ale wkrótce ludzie zaczęli bić fałszywe monety, mieszając metale szlachetne z innymi tańszymi kruszcami. Dlatego niektóre cywilizacje przeszły na papier, a dzięki globalizacji trend ten rozprzestrzenił się na cały świat. Chodzi mi oczywiście o handel, czyli sposób na dotarcie kupców z jednej strony świata, Europy, na drugą, którą w tamtych czasach była Azja. Handlarze i odkrywcy tacy jak Marco Polo zauważyli, że niektóre kraje azjatyckie używały papieru jako waluty i to właśnie oni pomogli wprowadzić banknoty w Europie. Pierwsze papierowe pieniądze wyemitowano w siedemnastym wieku i moda na nie szybko się przyjęła. Znasz to powiedzenie, że pieniądze nie rosną na drzewie? To dlatego, że ktoś musi być odpowiedzialny za to, ile pieniędzy będzie w obiegu. Kto o tym decyduje? I na podstawie czego? Ta rola została przypisana rządom. Uznały one, że jednostki takie jak ty i ja nie mogą sobie drukować pieniędzy w domu. A szkoda. Potrzebujemy więc scentralizowanego systemu, który zrobi to za nas. W U S A jest to system rezerwy federalnej, w skrócie Fed. Kiedy został stworzony w tysiąc dziewięćset czternastym roku, używał tak zwanego systemu waluty złotej, aby wiedzieć, ile pieniędzy może wydrukować. Standard złota jest nadal stosowany przez wiele krajów na świecie. To taki system referencyjny. Dawno temu, przed powstaniem scentralizowanych banków, ilość bogactwa danej osoby była związana z ilością posiadanych przez nią krów. Z czasem krowy zastąpiono złotem, więc ilość pieniędzy w danym kraju była związana z ilością złota, które posiadał w rezerwach. To dlaczego Fed nie drukuje bez limitu banknotów o nominale stu dolarów? Wtedy każdy byłby bogaty, ponieważ gdyby to zrobił, papierowe pieniądze straciłyby swoją wartość. Jest to zjawisko znane jako inflacja. Czy widziałeś kiedyś zdjęcia ludzi chodzących do piekarni z plastikowymi torbami pełnymi pieniędzmi? Tak właśnie dzieje się, gdy inflacja wymyka się spod kontroli. Ceny rzeczy rosną z minuty na minutę, a ty musisz wydać znacznie więcej. Papierowe pieniądze są dość wygodne w codziennej wymianie, aby zamówić taryfę lub kupić sobie coś słodkiego. Ale sprawa wygląda inaczej, gdy trzeba zapłacić za coś znacznie droższego. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych technologia pomogła nam zamienić papierowe pieniądze na plastikowe. I tak banki wymyśliły karty kredytowe, dzięki czemu mogły również pobierać niewielką część wymiany dla siebie.
Dzisiaj, jeśli chcesz kupić sobie koszulę, możesz po prostu zrobić to online, używając numeru swojej karty lub nawet telefonu, ale nie zawsze tak było. Kiedyś kasjer musiał zadzwonić do twojego banku i osobiście dowiedzieć się, czy masz środki na zakup, ale wyobraź sobie, że rocznie sprawdzasz ponad trzysta milionów transakcji. Urwanie głowy, co nie? Na szczęście postęp technologiczny towarzyszył rozwojowi systemu finansowego. Zaczęto więc używać technologii informatycznych do sprawdzania dostępności środków. Dziś używa się dużych komputerów mainframe do zarządzania wszystkimi transakcjami za pomocą kart. Ich technologia jest tak zaawansowana, że są w stanie zrozumieć osobiste zachowania konsumenckie każdego człowieka, a dzięki temu mogą zablokować twoją kartę, jeśli podejrzewają, że zakup nie został dokonany przez ciebie. Ekstra, dzięki mainframe. Wszystkie pieniądze krążące obecnie po świecie mają wartość około czterystu bilionów dolarów. Liczba ta wzrasta do jednego i trzech dziesiątych miliarda dolarów, jeśli weźmiemy pod uwagę inwestycje i waluty cyfrowe, które niektórzy nazywają przyszłością pieniądza. Mówiliśmy już o tym, jak informatyka zrewolucjonizowała system finansowy. Cóż, dziś mamy kryptowaluty takie jak Bitcoin. Należy pamiętać, że nie wszystkie kryptowaluty to Bitcoin. Ta była jednak pierwsza. Została stworzona w dwa tysiące dziewiątym roku przez anonimowego programistę komputerowego lub grupę programistów znanych jako Satoshi Nakamoto. Istnieją też inne kryptowaluty, na przykład Ethereum i Tether, ale sam Bitcoin podobno obraca ponad trzysta siedemdziesiąt miliardów dolarów. Czym więc jest kryptowaluta i dlaczego wszyscy o niej mówią? Kryptowaluty stały się popularne, ponieważ są zorientowane na ludzi. Chodzi mi o to, że obchodzą tradycyjne systemy bankowe, zajmują się nimi ci, którzy ich używają. Wartości nie są przechowywane w fizycznym sejfie w skarbcu, ale w chmurach zarządzanych przez komputer. Nie są też emitowane przez bank centralny, jak dolary, i nie mają nic wspólnego ze standardem złota. Są tworzone w procesie zwanym kopaniem. Jest to w zasadzie grupa programów komputerowych rozwiązujących naprawdę trudne zadania matematyczne. Pierwszy komputer, który rozwiąże problem, wygrywa wyścig i wykopuje bitcoina, ale jego wartość jest kwestią zaufania między użytkownikami, a nie oparta na standardzie jak złoto. Brzmi to dość skomplikowanie? Bo tak jest. Podobnie było w przypadku innych innowacji, takich jak wczesne monety i karty kredytowe. I na pewno minie trochę czasu, zanim większość z nas zaakceptuje kryptowaluty. Nieważne więc, czy nazywasz je kapuchą, szmalcem, many many, kwitem, sianem, baksami, funtozą, hejsiwem, keszem, P L N-ami czy simoleonami, pieniądze rzeczywiście sprawiają, że świat się kręci.